Czym jest filozofia? Według definicji filozofia jest nauką o badaniu podstawowych zasad ludzkości i świata oraz natury życia. Ludzie starają się odnaleźć źródło świata w swoich myślach, jednak bez względu na to, jak bardzo próbują go tam odnaleźć, nie jest to możliwe. Dzieje się tak, ponieważ prawdziwy świat prawdy, który jest pierwotną esencją, nie istnieje w ludzkim umyśle. Dlatego jest on nie do odkrycia. Filozofia i wschodnie słowo Tao znaczą jedno i to samo. Ponieważ pierwotna esencja nie istnieje w ludzkim umyśle, nie można jej tam znaleźć. Aby mogła ona istnieć wewnątrz umysłu człowieka, ludzie, którzy nie znają prawdy, muszą zniknąć ze świata. Wtedy oryginalne źródło, które jest prawdziwym światem, będzie istnieć w umyśle ludzkim. Człowiek może wtedy znać wszystkie zasady ludzkości i świata. Może też poznać pierwotną naturę prawdziwego życia i podjąć kroki do działania. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o pierwotnej naturze prawdziwego życia, napisz do nas na odkryjpięknożycia@gmail.com.